Dzisiejszy dzień jest szczególnie ważny dla uczniów klas szóstych, bo właśnie dzisiaj przystąpili do swojego pierwszego egzaminu. Test badał umiejętności i wiadomości z zakresu szkoły podstawowej, a zatem uczeń musiał wykazać się nie tylko umiejętnością czytania ze zrozumieniem tekstu literackiego, ale także tekstów kultury, tekstów pozaliterackich. Badał umiejętność wykorzystania wiedzy w praktyce, korzystania z informacji i wreszcie umiejętność tworzenia własnego tekstu, zarówno tekstu kilkuzdaniowego, krótkiej wypowiedzi, jak i tekstu długiego.
Był łatwy, ale to mało czasu dla mnie było to opowiadanie i było trudno w ogóle.
Znaczy taki sobie, bardziej był łatwy, ja bym powiedziała, z takich, co ja tam robiłam, z tych wcześniejszych to był łatwy.
A dla ciebie?
Dla mnie było za mało czasu na napisanie wszystkiego. Matematyka była nawet łatwa, ale nie było, było za mało czasu.
Ile będziecie mieć punktów?
Ja tak myślę 30, 37.
37 na ile?
Na 40. Na pewno nie maksimum, bo nie zrobiłem dwóch zadań z matematyki.
Ja się spodziewałam bardziej takich z przyrody, coś tam, świat, kierunki świata i tak dalej, ale nie było akurat. Nie było w ogóle nic z przyrody.
A ja się bardziej spodziewałam z historii, jakichś zadań, określania wieku.